Witajcie. Dziś tam powiem wam o układzie tam olejowym, tam tym olejowym i tam o tym, że olej jest tam, to olej tam jest tam znajduje się w misce olejowej, czyli pod silnikiem i olej za pomocą wału korbowego, czyli wału równoważającego tam masy, żeby masy tłoków tam równoważający tam i te elementy wyrównoważające masę tam w tym wale korbowym służą też jako takie chlapacze tego płynu tam, rozbryzgiwacze tego płynu, tego oleju i tam rozbryzgują ten olej i ten olej się dostaje między tam do cylindra, między cylinder a tłok i tam poprzez ruch tłoka jest czyszczony ten cylinder. I też powoduje, że tam się tam bez, że się po prostu swobodnie porusza ten tłok w cylindrze, też powoduje i też usuwa zanieczyszczenia z tego cylindra też i tam brud spada tam do oleju, tam do tego oleju, co się znajduje w misce olejowej. Tam jest ten brudny tam olej jest filtrowany przez filtr oleju, a tam co jakiś czas trzeba, mimo to trzeba co jakiś czas wymieniać olej. Tam ten filtr oleju skraca konieczność wykonywania wymian oleju. I tam też te No i tam olej jest też tam wykorzystywany tam jest też taki, nie wiem, w skrzyni biegów tam skrzyni biegów też jest ten biegów jest też olej i tam w skrzyni biegów automatycznej tam to tam olej w tych starszych wersjach tam to olej tam tam były takie kulki tam, co odpowiadały za działanie skrzyni biegów automatycznej tam i tam zamiast tam elektroniki tam były takie system składający się z labiryntów i tam kulek. No i ten płyn do skrzyni biegów tam przesuwał te kulki <laughs> i tam <coughs> i tam też
Po co ci pytasz? Przecież tak się nic nie dowiesz, przecież wiemy dobrze. Po co ci to? Co się stresujesz? Pytasz się nauczyciela, a on też ci nie odpowie.
Świece zapłonowe tam to kiedyś w świecach zapłonowych był tam rozdzielany zapłon przez rozdzielacz zapłonu i rozdzielacz zapłonu tam poruszał wałek rozrządu i tam ten mechanizm rozdzielacza wprawiał ruch ten wałek rozrządu tam w tych starszych silnikach i te tam te to była taka kopułka i do niej Do środka był przymocowany przewód główny, a tamte wszystkie naokoło to były, wychodziły, to były przewody zapłonowe. Do tego środka wchodził prąd, a z tych zewnętrznych tam to wychodził i ten w przewodach hamulcowych i szedł do świec zapłonowych. Teraz tam to się używa cewki zapłonowej i to jest sterowanie elektryczne tam rozmieszczeniem zapłonu i to elektroniczne rozmieszczenie zapłonu i tam kiedyś jeszcze był pierwsza wersja to była tam z jedną cewką, przewodami zapłonowymi i tam i tam świecą zapłonową, a druga wersja to była, że do każdej świecy był, że były przewody zapłonowe i do każdej świecy była cewka zamontowana do każdej świecy.
Potrzebuję testować.
I teraz no
A weźmiesz to
i chłodnica była zasilana tam chłodnica jest też chłodzona przez wentylator chłodnicy i wentylator chłodnicy w starszych silnikach był tam, był przymocowany do pompy wody i się kręcił wraz z pompą wody.
tutaj przyjdziecie?
A teraz tam to jest tam przymontowany do chłodnicy i jest sterowany, jest na mały silnik elektryczny tam zasilany. No i
Proszę sobie tam usiąść.
no i to.
Oczywiście, że można.